Bonjour widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i jak wielu z was w poprzednim odcinku pisało mi, że lecimy do Paryża, zgadza się, widzowie, jesteśmy w Paryżu i właśnie znajduję się, jak widzicie, w hotelu, który sobie tutaj zarezerwowałam i w dzisiejszym odcinku, no wielkie zwiedzanie Paryża, słuchajcie, to jest coś cudownego. Kiedyś byłam w Paryżu, to było jakieś, bardzo bardzo, bardzo dawno temu, chyba 7 lat temu, jak miałam jakieś 14-15 lat, coś takiego i słuchajcie, teraz mogę być drugi raz, tylko że w Minecrafcie, także bardzo w sumie mnie to cieszy. Dajcie znać w komentarzu, czy wy kiedykolwiek byliście w Paryżu. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten. Także słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy wakacje mojego życia. Cud, miód, malina. Dobra widzowie, wychodzimy oczywiście z hotelu. I uwaga, uwaga, Mamy tutaj łuk triumfalny oraz wieżę Eiffla w Paryżu. Ja się kręcę, widzowie, ale się jaram. Dobra, idziemy na pasy oczywiście, ponieważ musimy być bardzo tutaj ostrożni. Nie chcemy, żeby nam się tutaj cokolwiek stało, ale szczerze, tak mnie to cieszy, że widzowie mamy wakacje, mamy taki chill, że to jest po prostu niemożliwe. Dobra, naprawdę bardzo się cieszę. Tam widzę, że są też jakieś budynki. Tutaj mamy przede wszystkim łuk triumfalny. Dobra, pierwszą rzeczą, którą chciałam zobaczyć, to będzie łuk triumfalny. Drugą, słuchajcie, wieżę Eiffla. Także zobaczymy, jakie tutaj wrażenie na nas zrobi w Minecrafcie to wszystko. Ja naprawdę bardzo się cieszę i bardzo mnie to jara. Widzę, że tam są jacyś ludzie, o, cześć krowo. Także, no nie wiem, myślę, że może być naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra, idziemy tam. Dzień dobry! O, okej, dobra, to ja nie chcę się tam wymienić, bo ja nawet nie mam żadnych itemów ze sobą, bo w sumie nic nie wzięłam. Dobra, słuchajcie, na razie nam nic nie będzie takiego aż tak chyba potrzebnego. Idziemy pod łuk triumfalny. Nie wiem, czy tam można wejść na górę, w sumie byłoby całkiem fajnie. Dobra, czekajcie, czy tutaj można gdzieś... Czy ja tam mogę się jakoś dostać? Dobra, nie ma tutaj pasów, ale widzę, że tutaj nie jeżdżą, słuchajcie, za bardzo samochody, także można tam śmiało iść. Dobra, jesteśmy widzowie pod łukiem triumfalnym. Z tego co pamiętam, to żeby dostać się na łuk triumfalny w Paryżu, w takim real Paryżu, to trzeba, słuchajcie, przejść jakąś podziemną drogą i tam jest po prostu podziemne jakieś rzeczy. Okej, jest elevator, czyli słuchajcie, jak to się nazywa, winda. Także bardzo fajnie. I tam ktoś na nas czeka. Któż to taki? Halo, halo. Dzień dobry, dzień dobry. Kto to jest? Marie. Okej, bonjour Marie. Comment ça va? Okej, witaj w Paryżu. Weź sobie wycieczkę po jednym z najpiękniejszych miast na świecie, Paryżu. Zobacz ikoniczną wieżę Eiffla oraz majestatyczny łuk triumfalny. Po prostu sobie zagraj i miej zabawę. Użyj windy, żeby wyjść na sam szczyt wieży Eiffli oraz łuku triumfalnego. Widok jest spektakularny. Zobacz, co tutaj mamy ciekawego w budynkach, poprzez miasto, ble, ble, ble. Mogę tutaj sobie zamieszkać, świetnie. Paryż można odkrywać z przyjaciółmi, jest to bardzo świetne. No niestety tutaj jestem sama, ale enjoy every moment, czyli ciesz się każdym momentem i poczuj to magiczne uczucie, które tutaj oferujemy. Dobrze, dziękuję Marie, merci beaucoup, czyli dziękuję bardzo po francusku. Widzowie, my się dzisiaj chyba uczymy języka francuskiego. Dobra, fajnie, że tutaj mam nawet, słuchajcie, jakieś jedzonko i tak dalej. No ubiór, no dzięki ci za ubiór, ale raczej, słuchajcie, nie skorzystam z tego ubioru, to raczej nie jest potrzebne, bez przesady.
Mieczyk chyba też mi nie jest potrzebny, chociaż nie wiem, no czy tutaj są jakieś zamieszki w Paryżu teraz? Dobra, chyba nie. Chyba jesteśmy w miarę bezpieczni. Dobra, w każdym razie, widzowie. Jesteśmy pod łukiem triumfalnym, jakie w ogóle słońce i słuchajcie, ten Paryż, och, piękna wieża Eiffla. Ale chyba najpierw faktycznie ten łuk triumfalny, ponieważ najlepszy trzeba zostawić na sam koniec. Ej, tu jest kolejna skrzynka, co tutaj w tej skrzynce może być? Uuu! Dobra, let's go, let's go, to sobie wymienimy z tym. Siodło sobie też zabierzemy. Jabłko? No pewnie. Mikstura skoku, cud, miód, malina. Dobra, słuchajcie, bierzemy sobie te rzeczy. Ja cię kręcę, ja tutaj widzowie zostanę bogata w ogóle. Dobra, idziemy widzowie windą. Windą, windą, windą. Tu jest kolejna skrzynka jeszcze. Diamenty, co jest grane widzowie? Dobra, ja tutaj wszystko chcę zebrać. Ja tutaj, słuchajcie, wrócę obłowiona na palionowo przecież. Dobra, czekajcie, bo to musimy, słuchajcie, naprawdę bardzo uważać. Jednak nie możemy brać wszystkiego, co tutaj mamy, bo to jest bez sensu. A to jednak weźmiemy i to jednak też może weźmiemy, to się przyda. Bo może z kimś będziemy mogli powymieniać. Okej, lecimy windą. Okej. Jesteśmy. Udało się. Uhuhu, ale akcja. Ale akcja. Ej, dobra, ale czekajcie, czy my możemy jakoś tak bardziej zobaczyć ten cały... O, dobra, w ten sposób. Ja cię kręcę, jakie ładna jest ta wieża Eiffla. O kurczę, dobra. Ale fajnie. Czekajcie, weźmiemy sobie perłę. Łuk, okej, też się przyda. Ja nie wiem, po co mi takie rzeczy są, ale wezmę. Skoro mi dają, to wezmę. Ej, dobra, naprawdę jest spektakularny widok. Bardzo ładnie. Tam jest jakaś wioska w ogóle, widzę. Okej, a wiecie, co jest jeszcze w Paryżu? W sensie pod Paryżem jest Disneyland. Oh yeah, to jest park rozrywki. I też oczywiście byłam w Disneylandzie w moim prawdziwym życiu te kilka lat temu i było naprawdę mega fajnie, także cieszę się, że będę mogła znowu być tam. Może nie dzisiaj, ale może jutro, zobaczymy. Dobra, łuk triumfalny, no spoko, ale okej, nie? Po prostu okej, także może idziemy na dół tą windą. Uwaga, uwaga, siup, cudownie, słuchajcie, winda jest naprawdę bardzo szybka, jak widzicie. No, bardziej na mnie robi wrażenie ten łuk triumfalny z dołu. Naprawdę jest bardzo śliczny i mega mi to imponuje. Ale dobra, widzowie, teraz czas na wieżę Eiffla, bo to jest, słuchajcie, taki najważniejszy punkt w całym Paryżu. Zawsze jak ktoś jedzie do Paryża, to myśli oczywiście o wieży Eiffli, także słuchajcie, idziemy. Sorry Marii, ale muszę cię przeprosić bardzo. Lecimy w takim razie pod wieżę Eiffla. Dobra, ej, jest naprawdę bardzo duża. I bardzo ładna. Także fajnie, że możemy, słuchajcie, zobaczyć. Oj, łop się tutaj zrespił, to było dziwne. Fajnie, że możemy zobaczyć, słuchajcie, tą wieżę Eiffla i to jest naprawdę bardzo doceniam ten moment. Zawsze, słuchajcie, jak jesteście na jakichś wycieczkach, to bardzo doceniajcie te wszystkie chwile, bo naprawdę to jest coś pięknego zwiedzać świat. Dobra, tutaj, słuchajcie, zacznijmy od tych ogrodów, bo widzę, że to są jakieś ogrody, a nie ogrody, tylko bardziej, słuchajcie, zobaczcie, tutaj są takie ogrody, tam są ogrody, no nie, tu i tam. I ogólnie rzecz biorąc to wygląda tak, że to się nazywa Pola Elizejskie, dokładnie tak. No i słuchajcie, na te pola elizejskie to są takie po prostu piękne aleje i po prostu są bardzo ładne i tyle, słuchajcie, w temacie. No co tutaj więcej wam powiedzieć, nie? No Emilka tutaj bawi i uczy, próbuję wam wytłumaczyć infrastrukturę Paryża, ale to nie jest takie łatwe. W dzisiejszym odcinku się naprawdę bardzo dużo widzowie nauczycie. Tak coś mi się wydaje. Dobra, kompas akurat, no dobra, tutaj mamy mega dużo rzeczy. Zaklęty ogień. Dobra, czekajcie, to się nam akurat nie przyda. To wywalmy. Nederytowe nogawice. O kurczaczki, dobra, jasny gwint. Tutaj naprawdę są dobre rzeczy. Dobra.
W każdym razie, idziemy sobie oczywiście na wieżę Eiffla. No, zarzuciłabym wam jakąś ciekawostkę, ale no nie mam pojęcia, ile na przykład ma metrów wieża Eiffla, pewnie bardzo dużo, no niestety słuchajcie, nie pamiętam. Ale akurat słońce zachodzi, czyli to oznacza, że zobaczymy Paryż przy zachodzie słońca. Najbardziej romantyczny moment, jaki może istnieć, moi mili. Dobra, idziemy tam w takim razie. Oh, piękne, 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 piękne. Dobra, elevator, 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 czyli tutaj rozumiem, że jest elevator. Fajnie, że tam nie musimy słuchajcie iść z buta, bo chyba ja akurat chyba nie, ja, Boże, ja wchodziłam na nogach na wieżę Eiffla, ja nie, tam nie było windy wtedy, albo coś tam było nie tak i ja wiem, że musiałam na nogach tam wchodzić, pamiętam to, bo mega mi się nie chciało. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, na wieży Eiffli, ale to nie jest najwyższy punkt, a ja bym chciała, ej, ktoś zniszczył kwiatuszki tutaj na wieży Eiffla. Hej, tak się nie robi, nie wolno niszczyć kwiatuszków tutaj, no dobra. Jak to wygląda? Tutaj mamy, słuchajcie, wschód ładnego księżyca, ale ja bym chciała zobaczyć zachód. Patrzcie, jak ten zachód, nie, no nie, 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 ja bym chciała go zobaczyć, błagam, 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 nie gadajcie, że słuchajcie, nie zdążę. Ale musi nam się udać wyjść tam na ten najwyższy poziom, nie gadajcie, że się nie da. O, lornetka, ale czad. Dobra, czekajcie, tutaj powinny być, no nie, no nie zdążyliśmy, naprawdę. Nie. Nie zdążyliśmy zobaczyć zachodu słońca, które tutaj zachodziło. Dobra, ale przynajmniej mamy czas teraz, żeby się dostać na samą górę. Ale czy to jest w ogóle możliwe? Nie no, ej, to musi się dać. To musimy dać radę. Czekajcie, czy tutaj będzie... O, jest do góry jeszcze, nice. Okej, dobra, nice, jesteśmy. Dobra, da się, czyli słuchajcie, jesteśmy, zobaczcie, tak. Okej. Ojejku, prawie spadłam, to było trochę, to było niebezpieczne. Pięknie ten, ej, w nocy ten łuk triumfalny wygląda o wiele lepiej niż w dzień. Wszystko tu w ogóle wygląda o wiele lepiej niż w dzień, w nocy. Ej, mega czad, dobra. Idziemy w takim razie jeszcze tutaj może zobaczyć. No żałuję, że tego zachodu słońca nie widziałam. No kurczę mol, widzowie, no. Najgorzej na świecie, ale dobra, słuchajcie, jeszcze zdążymy zobaczyć ten zachód słońca, ponieważ będziemy tutaj kilka dni. Zawsze możemy zrobić w ogóle takiego mega tripa i wiecie, w jakieś inne kraje jeszcze polecieć. To też byłoby całkiem ciekawe. Okej, ale mamy miecz. Ale mamy miecz. To jest naprawdę coś niesamowitego, dobra. Zbieramy te wszystkie rzeczy, bo to się nam oczywiście może przydać. Dobra. I zobaczcie, ja nie mogę, z samej góry to wygląda mega epicko. Wow. Wow, wow, wow. Zobacz, czy to jest sama góra? Czy możemy jeszcze wyżej? Nie gadajcie, że <laughs> możemy jeszcze wyżej być. Tak się da? Co jest grane? Dobra. Okej. Okej, już się nie da wyżej. To jest najwyższy punkt, jaki możemy być na wieży Eiffli. Ale tu są widoki, ja cię kręcę. Mega czad. I kolejna skrzynka! Co jest grane? I mamy elytrę, możemy latać! <gasps> Ale super! Let's go! Widzowie, ale fajnie! Dobra, ej, dobra, ale super, jak ja się cieszę. Czekajcie, musimy tutaj oczywiście to wszystko ładnie poogarniać. Kompas nam się jednak chyba przyda, widzowie. Kompas nam się bardzo, bardzo przyda, więc to zostawmy. Ej, czajcie to? Zlecieć elytrą z wieży Eiffla. O kurde, czy kiedykolwiek ktoś to zrobił? Ja myślę, że nie. Albo wlecieć na sam szczyt wieży Eiffli, to by było naprawdę bardzo ciekawe. I wiecie, co ja zrobię? Chyba poczekam na wschód słońca, bo wschód słońca myślę, że może być równie piękny jak i zachód. Także słuchajcie, Czy to jest kolejna wieża? Znaczy nie wieża. Czy to jest kolejna elytra? Sorry widzowie, ja nie umiem mówić czasami. Niezniszczalność i naprawa. Dobra, chyba niezniszczalność jest lepsza. Weź, czekajcie, ja sobie pozbieram te rzeczy, bo to jest coś, co mi się bardzo przyda. Okej, to też zabierzmy. Powolne opadanie. Ja sobie może ubiorę te buty już na powolne opadanie, bo to się na pewno bardzo, bardzo przyda i będzie bezpieczniej. Lunetę mamy. Weźmy sobie drugą elytrę na wszelki wypadek, jak nam się ta pierwsza zniszczyła. Płomienny proszek odstawimy. Ja chciałam coś zabrać stąd. A, mikstura siły chyba. Dobra, okej, super. Mamy wszystko. To ja, widzowie, w takim razie czekam na wschód pięknego słońca. Warto było spędzić całą noc na wieży Eiffli tylko po to, aby zobaczyć ten piękny wschód słońca. Mamy to, widzowie, mamy to. Słoneczko nam wychodzi i ja w ogóle wpadam na taki pomysł, że chyba was z butów wyrzuci. Uwaga, uwaga, widzowie. Teleportujemy się perełką na wysoko, <laughs> na bardzo wysoki poziom. Dobra, uwaga, czy damy radę tą perłą? Słuchajcie, czemu ta perła tak dziwnie ten? Dobra, proszę, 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 proszę. Okej, udało się, udało się, udało się, ale piękny wschód. Widzowie, jesteśmy na totalnym szczycie wieży Eiffli, nie? To jest crazy akurat. Jaki piękny wschód słońca, co jest grane? Co jest grane, jasny gwint. Ej, dobra, ale ładnie. Dobra, jest naprawdę super ładnie. Patrzcie, w ogóle tam, słuchajcie, zobaczyłam lornetkę, że tam są jakieś portale różne. Tam jeszcze jest, a to jest w ogóle bardzo ładne miejsce, żeby zamieszkać swoją drogą. O, tutaj w tym miejscu, bardzo ciekawe. Ej, dobra, jest tu ślicznie. I teraz, moi mili, robimy tak, że zlatujemy z wieży Eiffli elytrą. Czy jesteście na to gotowi? Pam bararam, turururu, turururu. Dobra, co jest grane przy wschodzie słońca? Zlatuję na elytrze z wieży Eiffli. Tutaj, słuchajcie, prawdopodobnie płynie... Kurde, jak się nazywa ta rzeka? Sekwana? Albo Tamiza? Chyba Tamiza. Albo Sekwana? Nie mam pojęcia. Widzowie, możecie napisać w komentarzu, jaka rzeka przepływa przez Paryż, więc słuchajcie, piszcie koniecznie, bo ja niestety nie pamiętam. Ale no słuchajcie, naprawdę mamy wiele rzeczy tutaj do zwiedzenia. Ja oczywiście uciekam do mojego hotelu, ponieważ jestem zmęczona, bo to był naprawdę ciężki dzień, bardzo ciężki dzień. Więc moi mili, lecę tutaj. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku o godzinie 16:00 na kanale. I co chciałam wam powiedzieć, że wpadajcie na mój vlogowy kanał, gdzie wleciał fajny vlog w piątek. Albo wleciał, albo już wleciał, bo nie wiem, który dzisiaj jest dzień, ale w piątek Emilka Szypuła, wpadajcie, ponieważ super vlog na kanale.